No hej wam wszystkim. W trochę nietypowej sytuacji nasz... Kurde, zapomniałem już ich imion. Ugban. Ugban Crazy. Dobra, ale mniejsza z tym. Zapraszam na kolejny odcinek The Sims 4.
Gilna Block. Cool.
Benesh, Opno Mafrisma, Sarde Yalichigo, Nilza,
No patrzcie, jaka zgrana paczka. No po prostu Megan, Vader i Dressin.
Gana Shuna.
<laughs> On jest najlepszy.
Tharb Fenib.
Co, ty nosisz okulary i nic mi nie mówisz?
Wabarani Zimze.
Nie dawałem ci okularów.
Sayumi. Jospa Axine.
Co za...
Reki Shep Marmu,
A ty gdzie idziesz, Ugban? Czemu wszyscy czytają książki? To jest nie fair.
Chomple Veruda, Yep, Winox Bwish Warspa, Espenoi Palurb, Hun, Whip, Bennett Barpo, Vanilla Quistador, Off Boimel, Album Boy, Toonba, Karenski, Ma, Payaba,
Wy macie zaszaleć, dlatego dzisiaj mam plan, aby iść z nimi po prostu do klubu nocnego na noc. <laughs> No w sumie, no ble. Aha. O, oni się nie lubią. Czekaj, rozpoczyna się walka o Megan. On kocha samoloty. <laughs> Dobra, nieważne.
Arvini.
Ugban taki.
Sharp Kumiao.
Miał być. O.
Sigluna Payun.
Quinarb Merves Drobel,
<laughs> Clevite Borsp. Nistivi Flina.
Powiedz coś, Wader.
Shelsh.
Muscat Trebe, Yaflababgor, Lemfi Nulin, Zapanquar, Gorbani,
Taki głos powinien mieć Wader. Nieważne.
Steve Charso Denoy.
Oh, Quappo, Nubin, Ifla,
<laughs> Wszyscy się włączyli do rozmowy. A tak w ogóle mamy dwa miejsca do spania. Jedno małżeńskie, jedno jednoosobowe.
<laughs> Shabini. Woonfik Shaima.
Czyli... A nie, jeszcze jest kanapa. Okej, dobra, to szczęśliwiec będzie spał na kanapie.
Snubara.
O mój Boże. O mój Boże, sobowtóry.
Spino, War,
No okej, no to co? O, oho. Dobra. Komu damy tu zagrać na pianinie? Megan będzie na pewno śpiewać. To wyłącz. Nie, tego się nie da wyłączyć. Tell jokes. Okej, ona będzie opowiadać żarty. A Ugban będzie jej grał. A czy na razie, wiesz... Będzie jej tylko... No. No. Przyciszcie tą muzykę! Oni teraz będą mieli bardzo ważną chwilę w swoim życiu. O! Ugban! Ty Chopinie! <laughs> Już ja gorzej grałem od ciebie. Ej, no Megan! Czyli, czy ty to tańczysz do muzyki do Chopina? Do Ugbena? <laughs> Tell jokes. Czym różni się słoń od małpy? Wielkością!
Ushal.
O, Wader.
Tuga.
Co ja tu widzę?
Shuna. Zabo.
<laughs> Dressing. Ej, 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 Dressing. Skąd ty masz okulary?
Ah, Sul.
Nie chcę, żebyś miał.
Bipasam.
A tak to się podrywa w barze, Wader.
Ishiroy. Washino Elka.
No i patrzcie, no jaki jest szczęśliwy.
<laughs> Nerf. Solona.
Dressing, masz chyba wielbiciela, wiesz?
Wangs.
Honkin? Ah.
Baloo.
Erflef Wa.
Wangs in a chumper. Yugs. Sigluna Biro. Binakapa. Sharib.
Może się polubią.
Pain Cobble Espa Scoop.
Ugban cały czas mega, mega... Zgubiłem Wadera, gdzie jest Wader? Wader, co ty robisz za barmana?
Yampagazoo. <laughs>
Wader, bez przesady, no. Ile ci płacą?
Skeebs Sabula, huh?
$2 na minutę?
Aha.
Co? Co?
Anabaka.
<laughs> Gdzie jest ta, z którą się zapoznałeś?
Shuba Waso.
Trzeba do niej zadzwonić, okej?
Shub Bretno. Kumiao. Bouchard
Dina!
Flassel. Fool.
Quinarb.
Aha, okej, poszła spać. Dressing zniknął. Czyli imprezka z Ugbanem. Okej, dobra, Wader dołączy. Nie, tańcz z nimi. Trochę się tam wepchasz, ale o. No i tańcz. Albo... Możesz... Dance with Megan? Czy co ty, Megan, robisz? Megan, nie pozwalam ci używać iPhone'a. Masz iPhone'a czy Samsunga? <laughs> A, to wygląda bardziej jak na Samsung.
Yabahorn.
Że co? Nie, mi się to nie podoba. To teraz ty robisz za barmana? To kto jest?
Harfin.
Kto w końcu tu pracuje?
Benoit.
Co ty mi wyżerasz kasę? Wiesz, ile ja muszę zbierać na was, kurde, na wasze utrzymanie, na jedzenie i na TP i td?
Aha! Huh.
Wader. Może ty się z nim... <gasps> Ugban ma już trzeci level na piano. O Jezus Maria, jestem z ciebie dumny. Dobra, idziemy się pobić z tamten dressing. W końcu jesteś dresem, tak? Będziesz naszym... <laughs> Twoja matka to lama!
Spino? Yeah, Fruz.
<laughs> Dawaj, dressing, pojedź go! Twoje pociski są najlepsze.
Florence Benoit. Smeeba.
<clears throat>
Pashma Falaru.
Dawaj go, dawaj go.
Oh. Lemtim Yanabi.
Anchibi.
Ooks. Paguna and Yuko.
Dobra, kiedy będzie...
Neeb.
Że co?
Poncha. Womberg. Oh, Brashar.
U.
Clark.
Nie, muszę to zobaczyć. Czekaj, czekaj, nie. Rzuci...
Nizudesh.
O mój Boże, nie wiedziałem, że jest taka opcja.
Want a fish?
Fuck you! Dash. Niblish.
Gabafa.
Hana.
Dresin, jesteś genialny.
Grenea.
Dawaj go.
Essenoi. Flarib.
Dawaj go.
Showmate. Oh, dodge. Ow. Tip not tip.
Kto wygrał, no? W trójce było wiadomo, kto wygrał, bo został wykopany. Wiesz co?
Niskibi Flina.
Jeszcze raz.
Shelsh.
Twoja matka to lama.
What? Oh.
Dobra, nie. Uznajmy go za naszego wroga.
Ah, Binkapa. Muskatibs.
Tak.
Rasha par Baleum. Kanjin.
Busy. Kopa and tree.
O!
Bomber.
Podoba mi się to.
Sensibi Kiniku.
Larn.
Warsa Kithara.
Kijul not a drim.
Nie, dobra, mam jego dość. Pobij go jeszcze raz i to teraz masz z nim wygrać, tak? Bardzo dobrze, a Megan sobie nic z tym nie robi. <laughs> Ale jesteście zgrani, o Wader, dobra, już wstał, ale <laughs> Ugman nie wytrzymał. Dobra, wracamy do domu. Okej, ludzie, jesteśmy z powrotem, tym razem już w domu. Wszyscy śpią. Czekaj, brakuje mi to Dressina. Nie, no naprawdę. Dressing, dobra. To plan na dziś jaki jest? Niech ktoś zdobędzie pracę, ktoś musi w końcu na nas zarabiać, nie? O. Wader nie może, Ugban nie może, Dressina zrobimy złodzieja. Kto może chodzić do pracy? Dressing w ogóle? Gdzie ty? Aha, no bo ty spałeś tu, tak. Czemu Ugban i Megan? <laughs> Okej. Wader spokojnie czyta. Dressing jest chyba w najgorszym stanie. On jest... No jest zły. Czekaj, czekaj, czekaj.
Właśnie, proszę. Dawaj. Odśwież się przed lustrem w łazience, no masz tu piękny kran, no dawaj, ziom. Poczujesz się od razu lepiej.
Planave Turip.
Dawaj, Megan. Sekretny agent, pisarz, kryminalista. To będzie dla Dresina. Aha. Czyli co do niej najbardziej pasuje? Czekajcie, zanim muszę sobie przypomnieć, co ona... Nie, skills. Fitness największy ma. Ale drugie jest komedii, to może będziesz tym entertainer. Dzwoń jeszcze raz, tak, pięknie. Dawaj. A może będziesz kucharzem? Nie. Kryminalista. Ile on zarabia? 23 na godzinę. Dobra, nie, będziesz entertainer. Sekretny agent to będzie coś dla Ugbana. Nie, Ugban mówił mi, że pragnie zostać astronautą. Więc zobaczymy. A wtedy trzeba będzie zainwestować w rakiety dla niego. Ora, nieważne. Jesteś. Dresin. Ty się tu wiesz, za co zasiedziałeś się tu? A. Aha, okej. Wader ma otwartą drogę. Wszyscy śpią, to Wader korzysta, nie?
Defunitwe?
Gulpa.
Kabuni.
Nurchel Quosinex. Snubara. Dubna Timfi. Watanini Chop.
Uwaga, czy się zgodzi.
Darza. Mwah.
Besh.
Podoba jej się.
Nasime Pafarble.
Dora, nie.
Brush.
Wader.
Wallacharb Souza.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine.
No offense.
Uh-huh.
Okej. Oni są chyba zauroczeni.
Yashona. Vib Tifar.
Ugman sobie z tym nic nie robi, on znajdzie inną. Czekaj, czekaj, czekaj. Dressing śpi.
Oh, Yakabelk Shirsha.
Co mnie wkurza. Ale teraz będzie fajna sytuacja, no i coś się w końcu w tej rodzince dzieje, no.
Sagame.
Dobra, czy jesteśmy gotowi?
Bipasam.
O, lubisz babeczki, też lubię babeczki.
Ishiroy.
Babeczki.
Yasanar Bibid.
Dobra. Flirtuj, flirtuj cały czas.
Brenobel.
Lagenzo. Done.
Mwah.
Czekaj, jest coś jeszcze innego.
Uh-huh.
Sarpava. Plus a may Wafadub. Sanush Miboon Varric. Pachorg.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Damsanar? Ha ha.
Nie, nie podrywaj tego teraz Ugbana.
<laughs> Sisorba.
Uh-huh.
Ooh.
Woksa Thorf?
O tak.
Chech Pivna.
Oh, gosh.
Sycophus.
Oh.
Balafoy Palacamus.
Gelna!
Lomish Omfram
Nibla.
Ugban!
Rabalfa.
Idź stąd!
Nibnub. Omfra Palashirsha.
Ugban, idź stąd.
Olivine.
<laughs> Chyba nie chcę, żeby byli razem.
Ours.
What dis?
Rawr.
No nie, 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 nie.
Galimp. Oh.
Oh.
<laughs> Insula.
Nie.
Narble for boy.
Oh.
Zabris Simba.
Ah. <laughs> Cubepa.
Uh-huh. Philon Tuga.
Uh-uh.
Surprise, motherfucker.
Ugban! Jeszcze pomiędzy nich, no jasne, idź stąd.
Chabit Derpeen.
Muszę ich tu zeswatać ze sobą, tak?
Gaudim.
Banukadoy.
Pelka.
Daj im być szczęśliwym, no.
Oh, Denor Eba?
Valpin Zitorib.
Ebao.
Nie, no nie, nie wytrzymam z nimi, no.
Gardus.
Ew.
Megan! Co ty gotujesz? Ty kucharzem nie będziesz.